Witam, witam. Dzisiaj przy okazji zrobienia obrazu niespodzianki proponuję zabawę. Ma ona polegać na tym, że w komentarzu napiszesz, w którym momencie, na jakim etapie został rozszyfrowany ten obraz. By nie psuć zabawy, również i ja nie umieszczam całego obrazu ani na początku, ani na końcu filmu. Będzie on w międzyczasie, by zobaczyć, czy faktycznie domyślasz się, co tu jest. Tak więc proszę, zwracaj uwagę na etapy, których nie ma aż tak dużo, i w komentarzu wpisz etap jeden, dwa lub w którym akurat zgadniesz. Niestety komentarz, który będzie zdradzał, co widnieje na tym obrazie, będę usuwać, choćby nie wiem, jak był miły dla mnie. Także bardzo proszę o to jedno, aby nie zdradzać innym, co tutaj jest. Etap pierwszy. Już na tym etapie zdziwiłam się, że tło nie jest czarne, gdyż najwięcej koralików dostałam trzysta dziesięć i są to właśnie koraliki czarne. Więc tutaj wylepiając zupełnie innym szarym, już byłam zaskoczona. Dobrze się zapowiada. Skończyłam wylepiać literkę V, symbol. I co widać? W sumie nic. Część jest, a co dalej? No wylepiam po kolei, żeby zobaczyć, co mi się wyłoni. Po kolei, o proszę, odcienie beżu. Hmm, ciekawe. Wylepiam teraz za koleją miejsca z tym symbolem. To, że wylepiam tylko na tym obszarze, który sobie wyznaczyłam teraz, więc nie odlepiam papieru dalej. Tylko zostawiam to na moment, kiedy tu już wypełnię cały ten obszar. Zrobiłam trzy kolory. Wygląda na to, że na razie widać tło. Tak mi się wydaje. Dołożę jeszcze następny, to będzie K, też pewnie do tła, a tutaj zacznie się coś dziać. Więc teraz pokażę dopiero jak będzie w tym miejscu. Ukończyłam ten obszar i teraz pytanie, co to jest?
Jest tu trochę zieleni, jest tu trochę beżu. Czy może tobie już to coś mówi? Ciekawa jestem, czy na tym etapie już widzisz, jaki to jest obrazek. Zaskakująca czerwień plus biel, gdzie tu bym się nie spodziewała absolutnie. No, ciekawe, ciekawe. Coraz bardziej jestem zaintrygowana tym obrazkiem. Jeszcze jeden rzut oka z innej perspektywy. Nie będzie to żadną podpowiedzią, niestety, ale też Wam zdradzę, co ja podejrzewałam na tym etapie robienia tego obrazu. A myślałam, że to jest Dragon Ball. Tak mi się skojarzyło i aż się uśmiechnęłam na myśl o tej bajce, bo to są czasy, gdy oglądałam telewizję z moimi dziećmi. Etap drugi. Jak widać, obraz wylepiam czterdzieści na pięćdziesiąt centymetrów. Mam raptem dwadzieścia kolorów, co zazwyczaj wskazuje na obraz czarno-biały, a tu w zupełności zadało kłam takiemu właśnie myśleniu. Przypominam, że mówiąc o swoich sugestiach, wcale Was nie naprowadzam i dalej to nie znaczy, że jest to, o czym ja mówię. A na tym etapie myślałam, że to już musi być ptak. No bo co innego, jeżeli nie pióra. I mój ptak, akurat ten, którego pokazuję tutaj, całkiem by się do tego nadawał. Etap trzeci. No spójrzcie proszę. Czy to nie jest ogon i skrzydła rozłożone ptaka? Tylko co z resztą obrazu? No bo w sumie trochę mało miejsca zajmowałby taki ptaszek, a tutaj dzieje się coś więcej. Może niekoniecznie to jest ten gils obrazka, tego następnego, ale też mogłoby to pasować. Etap czwarty. Praca postępuje dalej, a ja, szczerze mówiąc, dalej nie wiem, co to jest. Do ptaszków to to już absolutnie nie jest podobne. Więc tu sugestii mojej już absolutnie nie będzie, bo po prostu nie wiem, co powiedzieć. Ale apetyt rośnie w miarę jedzenia i jestem coraz bardziej ciekawa.
Etap piąty. Jestem na półmetku. Wałeczkiem dociskam diamenciki. Widzicie, jak to wygląda? Daję do myślenia, ale dalej podpowiedzi żadnej. Nie przeskakuję szybko do następnego etapu, bo daję tu czas na przyjrzenie się obrazowi, no bo w końcu już jest połowa, więc powinno być coś widać. I powinno się już domyśleć, co na nim jest. No okej, etap szósty. Ja tu pomysłu dalej nie miałam, bo moje teorie albo mogły już się potwierdzić, albo wszystkie będą obalone. Ale ktoś z rodziny stwierdził, że to może być pióropusz Indianina. Fakt, to zdjęcie akurat nie jest Indianinem i nie bardzo pióropuszem, ale podobało mi się, więc tu wstawiłam. Więc ciekawa jestem, czy na tym etapie też to uważasz i czy myślisz, że masz rację. Etap siódmy. I tu już widzę w końcu, co to jest i myślę, że ty też nie masz wątpliwości. Świetny motyw moim zdaniem na tatuaż. Jak widać, z piórami to to zupełnie nie ma nic wspólnego. Czerwienie raczej mają imitować raczej chyba ognie piekielne. Postać dla mnie przesympatyczna. Wiem, mam skrzywione poczucie humoru, ale uśmiecha się, ma bardzo życzliwe spojrzenie i wcale tu nie wieje dla mnie grozą. Tu jest efekt końcowy. Ja jestem zachwycona ze względu na to, że sama pewnie bym nie wybrała takiego obrazu, ale robienie go sprawia mi niesamowitą frajdę, zwłaszcza że tak długo trzymał mnie w napięciu i do prawie samego końca nie odkrywał swojej tajemnicy. Czyli zabawę kończę na etapie ósmym. Tutaj jeszcze kilka słów o tym, jaka jest jakość tego obrazu. Jak było widać, wyklejam diamentami kwadratowymi. Uważam, że na płótnie, gdzie nadruk jest biały, bez żadnego koloru, bardziej się sprawdzają niż okrągłe koraliki, którymi uważam, że robi się lżej, gdyż są mniejsze prześwity koloru białego z tła. Jednak nadruk na kanwie trochę maskuje tło i pokrywa szczeliny, które mimo wszystko tworzą się pomiędzy diamencikami.
Niemniej akurat plusem tego obrazu jest, że tło nie jest czarne, co od samego początku mówiłam, że jest dla mnie dużym zaskoczeniem. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że podobał Ci się dzisiejszy odcinek. Jak zwykle jest inny od poprzednich, więc zapraszam do poprzednich filmików, a także do subskrypcji, kciuka w górę i do komentarza, na którym etapie Ty już wiesz. Link do obrazów z niespodzianką umieszczam w opisie na dole pod filmem. Życzę przynajmniej takich samych wrażeń, jakich dostarczył ten obraz mi. Jeżeli interesują Ciebie tylko filmy z haftem diamentowym, to zapraszam do playlisty o takiej nazwie. Tam znajdziesz wszystkie, które dotyczą tego tematu. Dziękuję za dzisiaj i zapraszam po więcej.